Witam, dzień dobry, Mateusz Zawadzki. Zapraszam do udziału w czacie inwestorskim spółki Ultimate Games. Na początku zrobimy takie piętnaście dwadzieścia minut mojej prezentacji, gdzie przedstawię tutaj aktualną sytuację w spółce, a potem zaprosimy Państwa do zadawania pytań, więc zacznijmy od prezentacji. Jeśli chodzi o prezentację, no to omówimy sobie najważniejsze rzeczy, tak, czyli wyniki, wyniki finansowe, obecną sytuację i perspektywy, ostatnio ogłoszoną strategię, najważniejsze tytuły, które są obecnie w produkcji i na końcu przejdziemy do części najbardziej Państwa interesującej, czyli do czatu. Jeśli chodzi o wyniki finansowe, to chciałbym zwrócić uwagę, że bardzo istotnie wzrosły nam przychody i zysk netto za pierwsze półrocze. Właściwie <clears throat> zrównały się one z wynikami za cały zeszły rok. To pokazuje fajną dynamikę w tym roku. No nie ukrywam, że jest to związane głównie z trzema premierami, czyli Drug Dealerem na Xboxa, Crime Simulatorem na P C oraz U-Botem na duże konsole. Jest szansa, że te wyniki versus zeszły rok mogą być gdzieś tam pewnie nawet podwojone, natomiast pokazuje to fajną dynamikę, że rzeczywiście w tym roku w spółce zaczęło się coś ciekawego dziać. Na wyniki skonsolidowane to jak zawsze patrzę no tutaj z mniejszym zainteresowaniem, ponieważ odchodzimy od grupy kapitałowej i, i mam nadzieję, że te sprawozdanie za ten rok będzie już ostatnim skonsolidowanym sprawozdaniem finansowym, więc nie będę ich tutaj szczegółowo omawiał. Jeśli chodzi o bieżącą sytuację, to jesteśmy po wypłacie już siódmej dy-, dywidendy. Kolejny raz po pięćdziesiąt groszy za walor, co łącznie w, jakby w historii życia spółki, a spółka kończy mały roku, bo dziesięć lat w grudniu, to jest ponad trzydzieści milionów złotych i to była siódma dy-, dywidenda. Za ostatnie siedem lat suma przychodów ze sprzedaży to jest sto dwadzieścia pięć milionów złotych, przy zysku netto czterdzieści cztery miliony, co pokazuje ponad trzydziestoprocentową rentowność. Kolejna sprawa to premiery nowych gier komputerowych, to o tym już wspominałem, Crime Simulator, Drug Dealer na Xboxa, U-Boot na Xbox i na P S. No i te cztery pozycje, właściwie trzy pozycje, a cztery platformy spowodowały ten istotny skok wyników w tym roku. Sam Crime Simulator to już jest pewnie około pięć milionów złotych netto przychodu. Tam już jest na dzień dzisiejszy około dwieście dwadzieścia tysięcy sprzedanych sztuk, a przypomnijmy, że premiera miała miejsce nieco ponad trzy miesiące temu. Drug Dealer również bardzo fajna premiera, raportowaliśmy dane sprzedażowe, tutaj podział w dobrym splicie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z Movie Gamesem też raportowany i na podobnym splicie jest U-Bot i również tutaj raportowaliśmy po kilka tysięcy sprzedanych sztuk na tych platformach, zatem te trzy premiery razem wzięte fajnie nam napędzają wyniki, a jednocześnie mamy jeszcze back catalog, czyli stare nasze gry wydawane już przez ostatnie lata, które ciągle generują te kilkanaście milionów złotych rocznie. Wśród tego back katalogu jest między innymi naj, nasza naj, najsłynniejsza, czy też flagowa produkcja, jaką jest Ultimate Fishing Simulator. I tutaj również cały ten rok jest już fakturowany na sto procent przychodów, bowiem w zeszłym roku, pod koniec roku udało się wykupić udział dewelopera właśnie z tej serii. Oczywiście nie wszystko jest takie kolorowe, bo też spółka podlega fluktuacjom, jeśli chodzi o zmiany kursy, kursu, kursu walut, dlatego że nasze przychody są generowane w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach w walucie dolar albo euro i niestety bardzo mocno nam to wpływa na nasze wyniki finansowe. Oczywiście wszyscy byśmy chcieli sprzedawać te waluty po pięć, no ale jeżeli są po trzy sześćdziesiąt, tak jak dzisiaj, no to różnice są już dosyć istotne. A, a żeby się dalej rozwijać, szukać kolejnych crime symulatorów, czyli takiej, takiego kolejnego mocnego I P, no to rozbudowujemy nasze zespoły, przede wszystkim dział publishingu. Mamy wiele nowych produkcji, o czym za chwilę. Rozbudowaliśmy też znacząco dział kontroli testingu. No i wzrosły nam takie koszty, które wszystkim gdzieś tam na rynku rosną z uwagi na zmiany przepisów, czyli audytor i księgowość. Jeśli chodzi o, o perspektywy i, i, i o gry, to mamy dzisiaj sumarycznie ponad siedemdziesiąt gier w produkcji, z czego czterdzieści jest na P C i ponad trzydzieści jest na konsole. Tych tytułów jest dużo, tutaj wymieniłem takie, na które warto zwrócić uwagę i które w najbliższym czasie się pojawią. Mówię w najbliższym czasie, czyli ten rok, przyszły rok, czy tam rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Są tutaj zarówno nasze I P, którym jesteś, których jesteśmy wyłącznym właścicielem, jak i również gry, gdzie jesteśmy tylko wydawcą. Natomiast chciałem tylko pokazać, że skala jest dosyć duża i tego jest bardzo dużo. W związku z powyższym i te, i te koszty produkcji tych gier czy testingu, one też rosną i niestety będą cały czas rosnąć.
Nowa strategia rozwoju to jest coś, o co było bardzo dużo pytań i pewnie też będzie na czacie, ale chciałem tylko jakby zaznaczyć, że została ona ogłoszona. Zrobiliśmy po dwóch latach rewizję. W dwa tysiące dwudziestym trzecim opublikowaliśmy strategię, ona działała przez dwa lata, no i po dwóch latach gdzieś zarząd zdecydował się ją urealnić i właściwie przepisać do niej te punkty, które na dzisiaj są realizowane. I tutaj są takie trzy główne filary. Bardzo po, pokrótce opowiem, że ona opiera się jakby na naszych strukturach wewnętrznych, czyli na produkcjach własnych, takich, gdzie jesteśmy właścicielem I P, produkujemy, wydajemy, mamy też największe ryzyko, ale największy udział. Kolejna sprawa to jest, czy kolejny jakby segment to jest publishing zewnętrzny, tak, gdzie tutaj te ryzyko jest trochę mniejsze, budżety są mniejsze, zazwyczaj jesteśmy tylko i wyłącznie wydawcą. No i trzecia, trzecia, trzeci segment to jest porting i publishing na konsolę, co rozwijamy już od lat. Jeśli chodzi o kluczowe kierunki działań, no to one są jakby niezmienne od wielu lat. Celem jakby spółki i po to, dlaczego tu jesteśmy i po co spółka powstała i co ma zapisane w statucie, to jest przychód i zysk. To jakby spółka kapitałowa powstaje w celu kapitałowym, czyli żeby zarabiać pieniądze, a zarząd powinien dobierać tylko metody realizacji, żeby osiągnąć ten cel, jakim jest zarabianie kasy i wypłata dywidendy dla akcjonariuszy. Żeby to robić, to będziemy ograniczać powoli współpracę z deweloperami z Polski, ponieważ zauważyliśmy taki trend, że z deweloperami zagranicznymi lepiej się współpracuje, są niższe budżety, a poziom ryzyka jest właściwie taki sam, jakościowo te gry nie odbiegają, dlatego zarząd woli płacić dwa czy trzy razy mniej w gruncie rzeczy za, za to samo przy takim samym ryzyku. No dlatego też te budżety produkcyjne, one nie będą rozdmuchiwane, one będą raczej ograniczane i taki standardowy budżet to będzie raczej kilkadziesiąt tysięcy dolarów i tylko w wyjątkowych przypadkach będziemy je przekraczać. Będziemy dalej starać się rozwijać biznes konsolowy. Tutaj mamy sporo już fajnych gier wydanych, coraz to nowe są kontraktowane, z tym zastrzeżeniem, że na razie ograniczamy, ograniczamy rozwój na Nintendo Switch, bo zauważyliśmy, że ta platforma po wydaniu dwójki no, bardzo mocno spadła, jeśli chodzi o sprzedaż, a jednocześnie no, nie mamy jeszcze dostępu do nowych devkitów na Nintendo dwa, więc jeżeli one się pojawią, to wtedy wrócimy do, do tematu.
Jak każda strategia, ona, żeby zaczęła działać, żeby jakieś efekty, potrzebuje czasu. W związku z powyższym takie efekty powinny być widoczne w krótkim terminie, jak i w długim terminie. Ja oczekuję, że już pierwsze efekty, pomimo tego, że strategia została niedawno ogłoszona, już są widoczne, bowiem po prostu większość, dużo rzeczy, które już robimy, zostało jakby wpisane w strategię, natomiast już takie efekty bardziej widoczne, jak wydawanie nowych gier w tych mniejszych budżetach, rozwój działu publishingu, nowe tytuły czy nowe własne I P, one pojawią się w ciągu jednego, dwóch, trzech miesięcy, bo zaraz jesteśmy przed prezentacją nowych dem z własnych I P, zaraz będą pierwsze dema gier zakontraktowanych na wydawnictwo zewnętrzne. Dlatego też już takie skutki krótkoterminowe Państwo zobaczą nawet w tym roku, ale żeby całościowo ocenić, jak ta strategia działa, czy ten kierunek jest dobry, to musimy tutaj uzbroić się w cierpliwość i zapewne po roku, dwóch zarząd też dokona takiego przeglądu tej strategii i zobaczymy, czy ona rzeczywiście stała się słuszna. Zagłębiając się tutaj te jakby <clears throat> w sprawy wydawnicze czy produkcyjne, o, o czym już też wspominałem, no to jest ekspansja portfolio, portfolio wydawniczego, czyli podpisywanie nowych umów wydawniczych za dość nieduże pieniądze i poszukiwanie tutaj czegoś takiego w stylu Crime Simulatora, który może zapewnić nam kolejną, kolejne duże I P, z którego już takie grube miliony złotych, oczywiście na P C i na konsolę. Jakby dy-, dynamikę wzrostu tych umów wydawniczych no pokazuje wykres, gdzie tutaj tych umów powiedzmy w dwudziestym czwartym roku to były jakieś pojedyncze, w tym roku już dochodzimy do około dwudziestu, a podejrzewam, że w tym tempie przyszłym będzie tego jeszcze więcej. O rozbudowie działu Q A już mówiłem, no, mając tyle produkcji w toku, a jest ich ponad siedemdziesiąt, no siłą rzeczy trzeba zwiększać te koszty, po prostu jest więcej gier do testowania, jest więcej ludzi tutaj y, potrzebnych. Jednocześnie y, będziemy rozwijać własny dział y, produkcji własnych I P, czyli fishing, crime, czyli takie gry, gdzie jesteśmy właścicielem I P, gdzie to są nasze, powiedzmy, flagowe tytuły, nie wydawnicze. No i żeby to się jakoś wszystko, prawda, spinało, sprzedawało, to też trzeba będzie delikatnie zwiększyć budżety na, na marketing, co już oczywiście robimy, natomiast mamy tutaj jakiś plan na najbliższe miesiące, jeśli chodzi o nowe dema. Zrobimy coś inaczej niż zwykle i zobaczymy, jaki jest tego efekt.
<clears throat> Najważniejszą, najważniejszą obecnie produkcją bez wątpienia jest Crime Simulator. Gra, jak już wspominałem, była wydana siedemnastego czerwca. Po trzech miesiącach sprzedaży, no po trzech i pół powiedzmy, ma już około dwieście dwadzieścia tysięcy sztuk. I żeby z tego tytułu jak najwięcej gotówki wpłynęło do spółki, został ogłoszony na stronie Steam i również na kanale Discord gry plany na rozwój gry. Obecnie pracujemy nad aktualizacją jeden dwa, gdzie będzie duża mapa. To planujemy na najbliższą wyprzedaż jesienną. Mogę też zdradzić, że jest planowany duży daily deal, czy nawet taki midweek, czyli taki w środku tygodnia, szaleństwo w środku tygodnia na Steamie na początku grudnia. Są planowane również D L C-ki, więc jakby będziemy jak, naj, jak tutaj najmocniej ten tytuł monetyzować. No nie jest też tajemnicą, że prace nad wersjami konsolowymi na duże konsole Xbox i P S są już na ukończeniu i mam nadzieję, że w tym roku uda się oba te tytuły wydać. Istotnym tytułem też są gry wędkarskie, przede wszystkim nasz, nasz Ultimate Fishing pierwszy. Jesteśmy tutaj w trakcie wykonywania wersji remaster tej gry. Udało się, udało się odpalić pierwsze playtesty z pierwszą mapą. Obecnie ponad osiemdziesiąt procent graczy jest zadowolonych. Będziemy wypuszczać kolejne mapy i chciałbym, żeby ten remaster z nowymi mapami, również z nowymi wersjami konsolowymi i z nowymi D L C-kami, których w planie jest ponad piętnaście, również przyczynił się do istotnego wzrostu przychodów, ale to dopiero w przyszłym roku, bo w tym roku to jest już czasowo niemożliwe, ale chciałbym, żeby drugie półrocze przyszłego roku już mocno też zależało właśnie, czy stało powiedzmy na tym fishingu, na fishingu pierwszym i na innych grach z kategorii wędkarskich, bo tutaj wielokrotnie już wspominałem, że spółka jest w stanie każdą grę wędkarską sprzedać, byle tylko jakość była zachowana, czego najlepszym przykładem jest Professional Fishing drugi, gra zrobiona solo deweloperem, około osiemdziesiąt procent ocen, bardzo fajny odbiór, wczesny dostęp, budżet, nazwijmy to produk-, produkcyjno-wydawniczy zwrócony chyba, no nie chyba, tylko na pewno pierwszego dnia po premierze, więc dalej będziemy te gry wędkarskie wydawać, rozwijać, jak najbardziej monetyzować jedynkę, bo tam jest dużo pieniędzy i bardzo liczę na remaster z konsolami, ale też wydawać nowe, nowe tutaj tytuły z tej serii, zarówno płatne w formule paidowej, czy tak zwanej one-paidowej, jak i również w formule jak Fishing Online mikrotransakcji, czyli gra jest za darmo, a monetyzujemy poprzez mikrotransakcje.
<clears throat> Jeśli chodzi o dema, czyli nowe I P, to podchodzimy i, i to jest jakby najbliżej pod Construction Crew i, i, i Symulator Cmentarza. Te gry czy te dema są już ukończone. To jest kwestia tygodni, aż zostanie to zaprezentowane. W pierwszej kolejności będzie, będzie strona Steamowa, w drugiej kolejności w jakimś tam odstępie czasu od publikacji strony będzie dostępne demo i po tym będziemy oceniać, jak wygląda ten potencjał, jeśli chodzi o te gry. To jest taka sama ścieżka, która została przetestowana czy zrobiona w przypadku Crime Simulatora, bo ja tylko przypomnę, że ta gra pojawiła się, czy ujrzała światło dzienne w kwietniu, maju zeszłego roku z premierą w czerwcu, więc szybka produkcja, czternaście miesięcy, szybka premiera i tutaj podobnie dwa nowe I P, nasze pomysły w stu procentach własne. W październiku powinny obie się ukazać i, i mam nadzieję, że któraś z nich chwyci i będziemy podejmować decyzję, co, co dalej. Natomiast takich tematów, gdzie, gdzie jakby szukamy kolejnego mocnego I P jest o wiele więcej. Będziemy je systematycznie ogłaszać. Większość z nich będzie w trybie kooperacji i to jest jakby coś, na co też mocno stawiamy, bo twierdzę, że tylko dzięki temu albo aż dzięki temu Crime Simulator tak dobrze ciągle się sprzedaje, ciągle z miesiąca na miesiąc poprawia swoje wyniki finansowe, ponieważ tam rzadko kiedy ten pik spada, gracze grają i ten tryb ko-, ko-, kooperacji plus dosyć niska cena powoduje, że ciągle gra bardzo dobrze się sprzedaje. Z takich najbliższych tematów, jeśli chodzi o wersję P C-ową, to na pewno Ancient Farm. Myślę, że w tym roku wydamy, ostatni milestone został odebrany. Demo Pawnbrokera też wkrótce, no i Pet Shop Exotica myślę, że też wkrótce. Nie są to na razie jakieś tytuły, które mają setki tysięcy wishlist, a raczej kilkadziesiąt tysięcy, natomiast też nakłady na te gry nie są duże. Jeżeli każda z nich sprzedawałaby się podobnie, tak jak Professional Fishing drugi, już generując kilkaset tysięcy złotych, to myślę, że będzie można uznać, że jest, że są to po prostu udane premiery. Myślę, że to i tak już o dziesięć minut za długo niż planowałem, więc w tej chwili chciałbym, abyśmy przeszli do zadawania pytań, do czatu inwestorskiego. Chciałbym odpowiedzieć na wszystkie, więc nie, nie narzucam jakichś ram czasowych tego czatu. Mam nadzieję, że do obiadu, do czternastej uda nam się skończyć, także dziękuję i przechodzę w tej chwili do odpowiadania na Państwa pytania.